Maria Sadowska wciaz broni dziewczyn z Dubaju zawsze obrywaja za kontrowersyjne filmy, wideo. We wtorek odbyla się uroczysta gala Bestsellery Empiku dwa tysiące dwudziestego drugiego, której jedna z wygranych była Maria Sadowska. Reżyserka odebrała statuetkę w kategorii kino polskie za film Dziewczyny z Dubaju. Ekranizacja glosnej ksiazki o blizniaczym tytule od początku wzbudzała sporo emocji. A po premierze ze skandalem finansowym w tle spolaryzowała publiczność. Mimo pobitych rekordów film wzbudził mieszane recenzje. Często chwalono go za rozmach i obsadę aktorska, nie brakowało jednak krytycznych opinii, zarzucających między innymi dość pletkie przedstawienie poruszonego problemu. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Odbierając nagrodę, Maria Sadowska mówiła o tym, jak w Polsce od dawna słyszy się, że kobiety robią filmy, ale takie małe, skromne. Reżyserka stwierdziła, że dziewczynami z Dubaju złamała ten stereotyp. Okazuje się, że mamy jednak szansę zdobyć te z box office i zrobić wysokie budżety pekala z dumy. Jej zachwytu nie podzielał Dawid Ogrodnik, który będąc na scenie, wbił szpilę Sadowskiej. Chciałem tylko powiedzieć, że wydaje mi się, że kobiety robią już filmy wysokobudżetowe. Niejaka Agnieszka Holland, Ania Kazejak, która tutaj siedzi, ironizował. Ale co do jednego mogę się zgodzić, na pewno nie w tak dyskryminujący rolę kobiety sposób, skwitował. Doczekując się pojedynczych oklasków. Bestsellery Empiku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dawid Ogrodnik uderza ze sceny w Marię Sadowska. Skrytykował dziewczyny z Dubaju. Michał Dziedzic porozmawiał z nagrodzona Sadowska. Podczas wywiadu wspomniał o tym, że wiele aktywistek i publicystek skrytykowało jej film, twierdząc, że krzywdzi on pracownice seksualne i przedstawia temat zero-jedynkowo. Maria przyznała, że takie opinie bardzo ja zadziwiały. To jest bardzo ciekawe, bo mi się wydaje, że wręcz odwrotnie. Moim zdaniem to jest jednak cały czas kwestia myślenia płciowego, wymadrzyła się Sadowska. Jeżeli oglądamy filmy o gangsterach i oni są złymi facetami, którzy mordują, ale mimo wszystko ich lubimy i wszystko im wybaczamy. Ja uważam, że pokazałem tak główna bohaterek tak, że mogliśmy wejść w jej buty. Zrozumieć jej wybory i jej naprawdę kibicować cały czas, pokazać, że świat nie daje ulgi tym kobietom. Moim zdaniem ten film był bardzo za tym, żeby wprowadzić seks workingi, że to są ludzie.
Którzy mysla, czuja i, może owszem podejmuje czasami złe wybory, ale też maja do tego pełne prawo. Myślę, że to jest taki trochę kostyczny sposób myślenia, skwitowała. Reżyserka wyraziła zadowolenie faktem, że film wzbudził liczne dyskusje, bo to było dla niej najważniejsze. Na koniec dodała, że warto robić kontrowersyjne filmy, ale wydaje jej się, że kobiety zawsze obrywaja za nie bardziej.